Witajcie, niedziela. Lecim polatać trochę. Sprzęcik gotowy. Jeszcze tylko ja bluzkę mam. Jeszcze tylko, bo lecę na górki. Więc trzeba założyć buty. Romet stoi <laughs> nieruszony, tu tylko było śrubkę wsadziłem, skręciłem i nie ma nic, tylko żeby na gwincie się trzymało. Lecę na górki tutaj tam z tyłu. Wczoraj jeździłem w zwykłych butach. Tak się wywaliłem. Noga mi już pół dnia po nim nawalała, więc wolę w butach jeździć tam. Kłamiałem tam te niższe, ale one popękały już. Teraz muszę w tych dużych jeździć. Dobra, zakładam i lecim. Lecim. Dobra, widzimy się na miejscu. Tor rozstawiony jest. Skocznia jest. Belka do poprawki, bo się przechyla, bo dzisiaj tu byłem. A zaraz wam coś jeszcze pokażę. Poprawiłem trochę te wjazdy, szczególnie ten pionowy, co tu jest. Na niego się nie dało wjechać, tu był skok i dziurka, teraz tu się jak rozpędzi, to wlatuje cały rower już na samą górę. Tylko nie ma bardzo gdzie się rozpędzić. Rozpędu by tu wleciał, by wyskoczył, tam by wskoczył. Tak samo tutaj się rozpędzę, tam się skacze. Kurwa. O, tu wyrównałem dziurę, bo tu się wjeżdżał, nie dało się wpaść, teraz banda jest. Tylko jeszcze do poprawki. Tu trzeba kawałek wyryć, bo żeby wchodzić całościowo. I tam zjeżdżać. A jest grunt. Teraz ładnie. Tu zryłem, trochę piasku nasypałem, tu tak samo była taka dziurka. Tu wyrównane. Można latać. Łódki są. Jeszcze w tych nie jeździłem, dopiero pierwszy raz. Zobaczymy, jak będzie. Dobra, poprawiamy kłodę. Jak zwykle, kurwa, rękawiczek nie wziąłem. Oczywiście na rower będzie, kurwa, chujowo jeździć, ale zobaczymy, coś się uda. Więc lecimy.
Jestem tutaj chwilę, bo jak mogliście zauważyć, gleba była. Przy glebie się kierownica skręciła w jedną stronę, muszę ją przestawić. Nie wiem, czy tak pójdzie. Przestawiam i kurwa lecę dalej. Dobra, jest w miarę prosto. Więcej nie to jest dobrze. Możesz ty. Tylko teraz wezmę rękawiczki. Dobra. A, jeszcze wezmę statyw sobie. To będzie lepiej mi nagrywać. Dobra, lecimy na miejscówę.
O cię chuj. Męcząca taka jazda. Tam zapierdala, zapierdalać tu. Wyjebało go stąd aż tu. Ostatnio jechałem, to tu mnie wyjebało i w tamte krzaki, w te karoserię wleciałem. Czy rower leżą na kupie tu w tych krzakach na samym dole. O, tu sobie wykręcam ślady wyryte. Kamera tak nie oddaje, tu jeszcze górka jest, o, wjedziemy na nią. Kurwa, ale w piździe zajebałem, kurwa. Górka łatwa. Z kamerą gorzej wjeżdżasz na nią. Tu jest gorzej, bo stamtąd trzeba się rozpędzać. Tu jest praktycznie pionowo, teraz się obsypało troszkę. To już jest w miarę. Dobra. Jedziemy. Hopka. Dobra, jeszcze wam nagram może z dwa skoki z hopki. Se polatam już bez kamery. Chwilę. I spierdalam. Kurwa, nie chcę wstać, jebany podleś, kurwa. Hopka. Jest taka średnia.
Nie ma co jakiś duży robić na początek. Najpierw małą. Wyćwiczyć, żeby ładnie równo skakać, a później dużą robić. Niby się skakało na dwa razy, trzy razy taki. A to ile razy się leciało, później się rower leciał, ty sam zlatywałeś. Się później to przerobi, bo stąd się z góry wyjmie i się położy go pionowo, pionowo się postawi. Jedną deskę się pod spód jeszcze podłoży, albo jakiś bloczek i w sumie gdzie się by bloczek podłożył? Tutaj leży taki. O kurwa. <laughs> Taka cegła, kurwa, ciężka. Ale zobaczymy. O. To jest. Okej. Tak o. I to teraz. O chuj. Chuj, skoczymy z dwa razy najpierw powoli. Później się nawet trochę rozpędzimy z dwa razy. Wy tylko tyle zobaczycie, ja sobie później poskaczę jeszcze kurwa z 50 razy pewnie. Dobra, ustawiam kamerę i... Dobra, lecimy, ja będę się rozpędzać, a wy czekajcie. Jest trochę niebezpiecznie, ale fajnie się leci. Mi się wydaje, że wysoko, ale to jest naprawdę nisko. Wy na kamerze będziecie widzieli, że nisko lecę. Mi się wydaje, jakbym leciał w chuj wysoko. Jechałem za małą prędkością, zaraz zobaczymy, jak się rozpędzę.
O, w miarę wysoko było. Ja se poćwiczę. Poćwiczę sobie i nagram wam może jutro, bo pojutrze jak skaczę. Ale leci się wysoko, czuję to. Dobra. Siemaneczko, ja już po jeździe. Stoi demon. Ale nic, żaden wyjazd nie kończy się bez czegoś urwania albo zepsucia. Widzicie, czego nie ma? Się urwało. Jadę, jadę, coś mi grzemboli. Dotykam tego, ciu, odleciało do przodu, jak wystrzeliło, jak... Tu jest, żeby amor się na boki nie rozsuwał. W sensie... Nie, że tak ona, ten, tylko po prostu, żeby to nie przekręcało się tak o. Teraz się nie przekręci, bo tutaj trzyma. Ale jak się wyjmie czy coś, żeby się nie przestawiło. No i po prostu trzyma trochę koło, dystans czy coś. Się pospawa. Trochę pedał wykrzywiony. Albo korba, tylko nie wiem co. Mama i powietrze mi schodzi, ale to już nie po dzisiaj, tylko to powietrze to mi schodziło ciągle prawie. No i muszę buty jeszcze umyć, bo są brudne i można iść do domu. Więc to by było na tyle. Długi odcinek będzie. Ale trudno. Teraz się powoli zarometa, bo trochę było przerwy, ale no mi się nie śpieszy do roboty. Mam czym jeździć tym crossem to. Tak teraz kwarantanna. Co nie można, tylko debile nie jeżdżą, się boją. To było na tyle.